Siemano, z tej strony Cirko i witam was w pierwszym odcinku NeedForSpeedowe przygody. Dokładnie. Jak już mówiłem, mam już w zanadrzu kilka gier i oto jedna z nich. Z tego co wiem, to Multi też nagrywa Need for Speeda, więc może kiedyś zgadam i zrobimy sobie jakiś multi. A teraz wracając. Oczywiście to jest NeedForSpeedWorld. Link będzie w opisie. Oczywiście nie jestem tam jakimś najlepszym graczem tutaj albo coś. Rzadko kiedy gram naprawdę w tą grę, ale jednak gram. Ostatnio grałem 2 miesiące temu przed tak, ale... No cóż, bywa. Nie mam czasu i tak dalej, ale nagrywam to. I chciałbym po prostu wam pokazać, że takiej grze taka gra istnieje i zachęcić was do niej. Oczywiście. Filmik będzie 20-minutowy, tak mniej więcej. Zbiorę diamenty, ale to nie będziecie tego chyba... Nie, no nie będę wam za dużo czasu. Od razu chyba niedługo zrobię krótkie cięcie. I będziemy się widzieć na wyścigu jakimś. Mam zamiar dzisiaj pojechać dwa wyścigi zwykłe i starcie z policją. I może jakiś bonusik jeszcze. Nie wiem, zobaczę. Myślę, że tak. Tak, góra do 30 minut, bo wam się pewnie też nie chce oglądać. Myślę, że to wszystko. O, tu latają. Od razu mówię, że bardzo polecam tą grę. Ta gra jest naprawdę spoko. Lepszy. Teraz wiem, że się wygłupię, ale powiem, że może być lepsza od Need for Speed Most Wanted 2, gdyż samo mi, jak ja gram w Need for Speed Most Wanted, średnio mi się podoba, powiem wam szczerze. Nie można tuningować i tak dalej. No naprawdę skiepścili to naprawdę. Naprawdę zwalili sprawę dla mnie. Czekam na kolejną odsłonę Need for Speeda, ale na razie to nic. No nic, no dobra. Robię krótkie cięcie, żeby wam nie zamęczać i widzimy się na wyścigu. Na razie. Jesteśmy już, siemano. I lecimy z koksem, już pierwsze zawody, o kurwa. Już mnie zostawili w tyle. Coś czuję, że to będzie trudny wyścig. Masakra. Jezu, od razu mówię, że nie jestem jakimś no-liferem w tą grę. I jak już wspominałem, rzadko kiedy w tą grę gram. I coś czuję, że będziemy ostatni. Przepraszam, nauczę się jeździć. Następny odcinek. Nie mam zamiaru nic używać, bo tu są ponad 50 levele, więc się nie opłaca. I tak wiem, że będę ostatni, bo najgorszym byłem ja.
Więc jeśli zdobędę lepsze miejsce niż ostatnio, naprawdę będę z siebie dumny. Mam Nissana Skyline'a GTR, gdyż kupiłem go, gdyż kojarzy mi się zawsze z takim fajnym filmem Za szybcy, za wściekli, w której części ten Tom Brian, czy jak on tam ma, O'Brien, jeździ właśnie takim niebieskim Skyline'em. To była bodajże czwarta część, kiedy tam zabili tą dziewczynę, tamtego... Zaraz wam powiem. Dom Toretto. Kiedy Toretto tam zabili jego dziewczynę niby i nie wiadomo jak teraz dalej. O, super prowadzę, naprawdę. Będę musiał zakupić kierownicę chyba, bo naprawdę. Jeśli nie chcecie tego oglądać, to włączcie, bo chyba będę wam w każdym razie w tym wyścigu będę wam kaleczył oczy chyba. Naprawdę. A, fajnie. Fajnie wiedzieć. Zostało mi 20 sekund. Super, skrótów nawet nie ogarniam. Jezus. Panie, ratuj. Ja. Nie no, muszę dojechać w czasie, no bez kitu, nie będziemy... Kurde. Tak naprawdę. Nie dojadę w czasie, za Chiny. Dobra. 3, 2, 1. Dojechałem! Jo! Widzicie? Mówiłem. Poziom 14. Uf, topa. No, ale no już bez przesady, nie. Mam najgorsze auto. Tak, 56, 503. No dobra, wtopka. 580, 600. To... Ja nie wiem, jak on to zrobił. No nic. Bo jak już mówiłem, że są lepsze levele, więc... Coś mi się wydaje, że chyba... No nic. Cienko nam poszło i cienko. Nie wiem. Teraz może dla odmiany weźmiemy sobie starcie z policją. Łowca skarbów. Ciekawe. W sumie zawody ucieczka. Dołącz. Nie, nie chcemy jednego gracza. Klasa S to nie nasza. Jeden gracz. Co? Ucieczka drużynowa. O. Zobaczymy sobie. O kurde.
Jaka fura! Dobra, jedziemy z jakimś 14 levelem i chyba ten, co koleś był z nami na wyścigu. Tak mi się wydaje. Jeśli tak, to będziemy mieć przerąbane. Nie, inny. Ło, ale fura. Toyota Supra. Startujemy za 9 sekund. 7. I oby nam teraz lepiej poszło, bo chcę też, żeby odcinek był udany, że tak powiem. I chcę wam coś, no chcę wam pokazać, jak grać. Oczywiście polecam grę, jak zawsze. Musi być jakaś reklama gier, że tak powiem. Jedziemy. Naprawdę polecam grę i zapraszam, może kiedyś się zobaczymy, nagramy razem. Ale teraz jedziemy. Ogólnie to, co teraz jedziemy, to polega na tym, że mamy kto pierwszy dojedzie, ale też nie zostać złapany przez policję. Więc to jest wykryto suwa. O nie. Więc ogólnie to się jeszcze ścigamy i taki jest minus tego. Kurde. Jestem... Kurde! A, wpadłem. Czytuję. Zaraz jest... No, trochę dziwne, ale da się przyzwyczaić. Teraz za 4 sekundy będę odnowiony. Jeśli go złapią, to ogólnie przegramy, a tak to jeden z nas chociaż zostanie expa więcej. Więc... Są różne rzeczy, na przykład w lewym rogu zobaczycie różne rzeczy, na przykład jak są kolczatki, to można napełnić opony, nitro, o kurde, wyjebałem się. Oj, oj. Aresztowano mnie znowu. Ach, przegraliśmy. No nic, wykluczeni. Dwa razy. No, ścigaj się ponownie. Ja jeszcze raz, jak już mówiłem. O, jeszcze raz się będziemy ścigać. O, koleś jeszcze raz jedzie. Nie, no spoko. Przepraszam, ale się napiję. Już pić mi się bardzo chce. Ostatnio jak grałem, to można było tylko we dwójkę, a teraz widzę, że chyba można więcej. Zamierzam może niedługo jeszcze oprócz tej gry nagrać jeszcze World of Tanks i taką jedną strzelaninkę, ale zobaczymy, jak wyjdzie w czasie. Po prostu no zależy mi, żeby wam się lepiej oglądało. Ach, odszedł? Nie, dobra. Dalej, dalej, dalej. Porównamy sobie auta. Szybkość 610, mamy 602. Przyspieszenie mamy 676, 686. Prowadzenie 327, 363. No w ogóle jesteśmy do bani. Nie ma co. Dobra, jedziemy. Go, go, go. Nie naprawiłem sobie auta. No nie, bo tu trzeba naprawiać auta, jak dla tych, którzy nie wiedzą. Dobra. Jedziemy.
Poziom notowań 4. Taktyczne siły. O, jaka szkoda. O kurde. O, w mordeczkę. Uciekamy! Uciekamy! Dam sobie taką muzyczkę. Ty, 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 ty. Uciekaj. Ty, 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 ty. Uciekamy, uciekamy. Naprawdę super się gra. Ty, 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 ty. Można poza trasę w ogóle wyjechać. O kurde, ale mnie rzuca. Ja. Widzę, że kolega jest z tyłu i nie ma zamiaru chyba jakoś szybciej jechać. Ale fuksło nam się. O w mordę, no nie. No dziwne. Co? A, widzę, że kolega już nie dotarł do nas. Aresztowano. Ścigamy się jeszcze raz. A co? Co będziemy? Geno... Ten sam się ściga? Nie. Idziemy. Włączymy sobie może jakiś inny. Może teraz... Nie, nie chcemy jednego gracza. Niepoprawna. Aha, bo klasa tutaj jest. Nie. To jest... O, ciężka drużynowa. A co? Jeszcze raz. Może nam się poszczęści i wygramy. Kto wie. O, mamy. Dołączymy. Z jakimś poziomem. Co to za auto? Szybkość 400. O kurde, ale fura. GTI. Wow, Golf. Nie, ale sam fakt mnie dziwi, ale jak stuningowane. 452, 600. Ogólnie mamy szybkość i przyspieszenie lepsze. Prowadzenie to mamy chyba najgorsze. I znowu nie ulepszyłem auta, no kurczę. No nic. Lecimy. Jak zawsze zasada jest ta sama, znaczy w tym momencie, że trzeba dojechać, ale uciec policji. Każdy gra sam, tak powiem. No, tak, cofaj mnie. Jakby drużynowo samemu. Trochę dziwne. O, w dupę, jak zawsze w gorsze miejsce jebnę. Nie. No, za nami. Ma się tak trzymać. Mamy teraz dojechać do końca. Ja tu... Odsunąć się, ja tu... Odsunąć się, ja tu nagrywam. Mam tu wygrać.
Po tym wyścigu... O, w mordę. Ale mnie uratował od kolczatki. O, dobra, jednak nie. Pompowanie opon. Nie. O, użył takiej fajnej... O kurde, trzeba będzie mu opon napompować. W sumie, a niech się gnoi. No, jest. Dobra. Napełnienie opon. Napełniłem mu. To są różne rzeczy, na przykład jak nitro, jak kiwie, co jeszcze. Odsuń się. Jedziemy, jedziemy. Zostało jeszcze 5000 metrów. 5300 w prawym rogu. Jeszcze mamy na czas jechać. O! Nie, no super. Aresztowano. Dziwne. Nie aresztowali mnie. No nic. Dziwne. Nie. Do kryjówki idziemy ulepszyć auto, naprawiam. Ło, ale naprawa wyszła. Dobra. To teraz dla odmiany pojedziemy sobie wyścig. Prawdopodobnie przedostatni. Dołącz. Wieloosobowy. O, już znalazło coś. O, no nic, jesteśmy chyba najgorsi. No, prawie najgorsi, oprócz tego auta Renault. No, jest, przewiduję piąte miejsce. No, no, no jasne, tak. Jasne. Mhm. Audi R8. Nie no, może będziemy... Piąte miejsce, czwarte. Czwarte, piąte. Jak będzie trzecie, to będę bardzo zadowolony na odcinek. Myślę, że będzie fajnie. Może mi się uda to dzisiaj wrzucili w piątek, a jak nie, to na pewno w sobotę już będzie raczej. I myślę, że będzie się wam podobać, gdyż Need for Speed to jest taka gra, którą... O, udało nam się szybki start zrobić. O, widzę, że koledze, który miał być... Który mówiłem, że będzie ostatni, też się udało. No nic. Mamy teraz trudniej, jesteśmy drudzy. No już nas tutaj zrzucają. O Jezus, Jezus. O, czy to był taran? Nitro! Jedziemy.
Tu skrócik. Na razie. Na razie jest dobrze. Nie ma co. Ło. Mamy szansę na trzecie. A ten Renault, który miał być ostatni, jest pierwszy. Co to jest za gra? Ja cię. Kurde. Weźmiemy magnes. Magnes będzie przyciągać. Magnes to mniej więcej coś takiego, że jak widzicie tam takie z daleka, to będzie przyciągać zwykłe samochody z ruchu ulicznego, na przykład jak są takie zwykłe auta, które jeżdżą tutaj i tak dalej, i tak dalej, to magnes powoduje to, że pierwsza osoba, która jest na samym początku, będzie przyciągała właśnie takie auta. Co tu mamy jeszcze? Tarczę przed innym. O, nienawidzę tego samochodu. O, trzecie miejsce. No. Nawet. Okej. Dostaliśmy ile kasy? Dobrze. Kartę. No jeszcze nazwali tarczę. Nie, wyjdziemy. Na kryjówkę naprawimy sobie auto. I zrobimy sobie jeszcze jeden wyścig z policją, mi się wydaje. Nie, to to. A to nie klasa A. To jeszcze sobie zrobimy jeszcze raz wyścig. Ostatni mi się wydaje, bo już ponad 20 minut gdzieś, albo 30, nie wiem. Nie chcę sprawdzać teraz. A to sobie tutaj będzie się ładować, a my sobie pojeździmy. O, od razu sobie podgłoszę. Podgłosimy sobie troszkę muzyczkę. No dobrze, ściszymy. Okej. Pewnie się nam przestało robić, tak jak myślałem. O, dostaliśmy jakieś osiągnięcie. Ukończone. Dostaliśmy coś. Coś, coś, coś. Ważniak. Ciekawe, co dodaje. Idziemy do kryjówki to obczaić. To może być tuning i warsztat umiejętności. Ważniak. Niskie. Zwiększa ilość za poszukiwanie skarbów.
Skarbów, a my mamy 15, to nam się nie przyda, to możemy sprzedać. Moc nitro 15%. Radar, zwiększysz katapulty. Nie mamy katapulty, więc nam się nie przyda. Tak, zakończymy. Zapisz. I coś nam zostało. Warsztat z częściami coś nam pokazuje. Nie. Mamy tutaj zakończ tuning. Gdzie to może być? Umiejętności? Tuningowy może? Nie. Magazyn też nie mamy. Umiejętności muszą być. Nie, też nie. No to kurde. Nie obczajam. Gdzie to mogło iść? Może... Nie, no dobra. Może to było coś jakieś faile. No nic, dobra. Bierzemy sobie wyścig. Drużynowa. I czekamy sobie. O, już mamy. Dołączamy. I będziemy jechać. Gra w zaawansowanym. Jakie auto? Cele drużynowe. Tu macie na dole, co możecie przeczytać. Policję zanim upłynie wyznaczony czas. Współpraca musi być. Przepraszam bardzo, że tak może nie wiem, czy będziecie słyszeć, ale słuchawki ustawiałem. O Jezus, Camaro. Czeszka drużynowa, dwóch kierowców. 7 km, 2 nakazy. Dobra, to zaczynajmy. O, ile jest lepsze? Mamy lepsze prędkość maksymalną, przyspieszenie też lepsze, prowadzenie ma lepsze. Jesteśmy minimalnie gorsi, 535, 39. Dobra, to jest ostatni wyścig, oby nam się powiodło, bo będziemy już kończyć, też muszę wrzucić. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać ten mój pierwszy odcinek z Need for Speeda. Dobrze, to lecimy. O, zostawiamy go już z tyłu, nie ma co. Wygramy to. Już! Ale współpraca mnie pcha w policję, naprawdę, no bezczelność. Ja tu nagrywam, a ten mnie jeszcze pcha, no naprawdę. Jezus. Naprawdę będę musiał popracować nad sterownością tego auta. O, w mordeczkę. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Niech go biorą. O, drużynowy nowy unik. A, dużo nam nie dało.
Aresztowano go. Teraz trzeba będzie czekać 10 sekund, żeby on się u nas odrodził. Musimy dać radę. Wierzy w nas pewnie. Jest już za nami. Naprawdę mam super auto. Tylko najgorsza ta sterowność. Trzeba uciec. Sterowność najgorsze, co może być w tym aucie. W ogóle dla mnie Skyline powinien być lepszy. O kurde, ale o. Dla mnie Skyline powinien mieć lepszą właśnie sterowność. O kurde, udało nam się, jest dobrze. Wyprzedził nas. Ja, wykryto kolczatkę. O kurde. Nie. Aresztowano mnie. No, za wolno jechałem. Przeżyj. Przeżyj. 3, 2, 1. Jest moc. Dobrze jest. Kolczatka środek. Dobra, dam nam unik. Dziękuję. Oj, soluwa. Damy radę. Nakazy 0 już. Nie odrodzimy się. Każdy miał po jednym nakazie. Musimy to przeżyć. Wygramy to. O, kolczatka! Już nie odrodzi się. O nie. Damy radę, nieźle. Jedziemy, jedziemy. Trzeba ostrożnie jechać. O kurde. Nie! Kurcze. Oczekiwanie na przeciwnika. Jedzie, jedzie tu. Nie wiem, jak jest daleko. No, trafił we mnie, no super. Może dojedzie, nie wiemy. 900 metrów. Nie wiadomo, zaraz się dowiemy. 95%. Koło. I nie wiemy, czy dojechał, czy nie. Dowiemy się zaraz. Nie uczestniczy już. Dojechał. No, chociaż on wygrał. Chociaż on. Płomień drużynowy. Dostaliśmy chociaż kasę. Premia. O, dużo premii. Nitro 3.
Bierzemy sobie kryjówkę. I zaraz zobaczymy. Konsola Pawła. A, to tutaj może coś dostaliśmy. Ucieczka zespołowa. Napełnianie opon, katapulta drużynowa, drużynowy unik awaryjny, molo. To weźmiemy sobie tobie i to sobie wsadzimy. Okej. Dobra, myślę, że to będzie na tyle. Nie wiem, jaki czas jest już. Będziemy się już naprawdę żegnać. Jeśli będziecie chcieli kolejny odcinek, to lajkujcie, subskrybujcie i dajcie komentarze. Naprawdę. Gdyż dla mnie jest to naprawdę bardzo ważne. I zachęca mnie do kolejnego nagrywania. No i mi się wydaje, że to tyle. Myślę, że filmik Wam się podobał. Zapraszam do oglądania następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!